Cześć, tutaj vdr, witam was w nowym odcinku na moim kanale i dzisiaj gramy T czterdzieści cztery przez sto. Skąd ta miniaturka, skąd to błagalne proszenie czy żądanie przywrócenia mi tego czołgu? Ano, wynika to z tego powodu, że to T czterdzieści cztery przez sto, które dzisiejszym będzie bohaterem tego odcinka, po prostu zostało mi odebrane po pięciu bitwach. Niestety był to tylko i wyłącznie pojazd, który sobie wypożyczyłem przy pomocy kodu wypożyczeniowego na pięć bitew, no i miałem okazję nim w końcu pięć bitew zagrać. Słyszałem o nim bardzo dobre opinie z wielu stron i również takie, że jest lepszym czołgiem niż T pięćdziesiąt cztery mod jeden, więc chciałem to sprawdzić, a nie miałem takiej okazji za bardzo. Oczywiście mam do niego dostęp na koncie prasowym, ale raczej nie korzystam z tego konta, gram ra-, ra-, raczej u siebie na koncie, no i tutaj niestety tego czołgu nie mam. Jak widzicie, na początek sobie podjeżdżam do, do środkowej części mapy, tutaj na mapie Pilzno, do, do, tej, do, tej, do tego hangaru wielkiego, który jest na środku. I tutaj będę próbował coś postrzelać sobie. Jak widzicie, pierwszy strzał całkiem nieźle się udało, drugi już na gąski, no niestety, niestety bez przebicia, ale za to również strzału nie zgarnąłem. No i teraz będę robił takiego side scrapa. Ten czołg naprawdę się do tego nadaje. Z jednej strony ma dość mocny pancerz wieży, a z drugiej również te fartuchy, które są po, po lewej i prawej stronie pojazdu, powodują, że po prostu ten nasz efektywny pancerz jest dużo większy niż w zwykłym T pięćdziesiąt cztery i będziecie mogli zobaczyć, że tutaj kilka strzałów odbije w tym miejscu. Tak jak mówiłem kiedyś, no, kilka, kilka czy kilkanaście tygodni temu w bitwie na Rudym, na tej, na tej mapie, czy to było T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć M dokładnie, no ale to generalnie prawie ten sam czołg. Ta centralna część mapy jest bardzo dobrą, bardzo dobrym miejscem właśnie dla czołgów średnich tutaj, żeby sobie podjechać, spróbować znaleźć jakieś przestrzały, zwłaszcza na początku. Możecie stąd rotować na dowolną część mapy, nie jest nigdzie daleko, możecie oddawać strzały praktycznie w każdym kierunku, jeżeli tylko się delikatnie przestawicie, więc jeśli szukacie takiego miejsca uniwersalnego dla czołgów właśnie średnich, to bardzo polecam granie tej centralnej części i to zarówno z jednej, jak i z drugiej strony. Tutaj bardzo ładny snapshot weszło w tego S T A dwa, dwa strzały już ode mnie, nie, przepraszam, jeden strzał ode mnie zebrał, drugi był oczywiście na gąsienicę. On teraz wyjeżdża, próbuje jeszcze w jakiś sposób tutaj mnie sprowokować do strzału, co mu się udało, no i miał na tyle farta, żeby, żeby odbić ten pocisk, ale teraz totalnie bezsensowny wyjazd. Nie wiem, co miał poeta na myśli, co on chciał tutaj osiągnąć takim wyjazdem, złapany na gąski przeze mnie. To jest ważne, żeby unieruchamiać takie czołgi, nawet po to, żeby wasza drużyna wam po prostu nabijała tutaj obrażenia z waszego gąskowania, więc to się przydaje. Jeszcze jeden strzał i będziemy mieli sprawę z S T A dwa załatwioną. Tak się właśnie dzieje, czołg wyeliminowany i trzy do zera, tysiąc czterysta punktów na moim koncie. Z tego co widzę, tutaj ta flanka zachodnia jest dużo słabiej obstawiona przez naszą drużynę. Jeszcze Defender do mnie strzelił w tym momencie i widzicie właśnie ten side scrap na T czterdzieści cztery przez to jest dość skuteczny, nawet takie wielkie działa jak Defendera można odbić i yy, nieźle się to sprawdza.
Jeżeli miałbym wymienić jakiś lepiej opancerzony pojazd średni na tym poziomie, to za bardzo nie przychodzi mi nic do głowy. Oczywiście T pięćdziesiąt cztery jest dość mocno opancerzona, tak samo jak F V czterdzieści dwa zero dwa, ten czołg też potrafi całkiem sporo znieść, zwłaszcza jeżeli się umiejętnie nim ustawimy. Natomiast chyba ten T czterdzieści cztery jest tutaj najsilniejszym, jeżeli chodzi o czołgi premium na, na tym poziomie. Średnie oczywiście, to on jest chyba tutaj najmocniejszy pod tym względem. Teraz T czterdzieści cztery znowu wyświecona po drugiej stronie, tam próbuję zrobić jakiegoś side scrapa, sprowokować ją do wyjazdu. Chwilkę sobie ten kąt przytrzymam, ale nie sądzę, żeby ona wyjechała. Liczyłem na to po prostu, że drużyna, która jest ze wschodniej flanki, będzie w stanie ją wypchnąć gdzieś za kamienie, czy sprowokować ją do wyjazdu, żebym mógł do niej strzelać, no ale ona cały czas schowana, cały czas tam pozostaje. Klikam jeszcze dla mojej drużyny, żeby dać jej do zrozumienia, że, że może by ktoś spróbował wypchnąć tą T czterdzieści cztery, ale tak się nie dzieje, więc ja postanawiam skracać. Teraz bardzo ważna, bardzo ważny moment, więc zatrzymam to na chwilkę, żeby to dokładniej opisać. Zobaczcie, że ta flanka zaczyna padać. Widzę, że tutaj mają po pierwsze dużo więcej czołgów drużyna przeciwna ma, a po drugie no po prostu po, po prostu nasze czołgi są już obite, tak, bo Oho ma połowę H P, Super Pershing jest właściwie martwy za moment, bo jest okrążony, więc nie sądzę, żeby to był w stanie wytrzymać. No i teraz mogę po prostu ich zaflankować. Ten wyjazd środkowy, który jest na tej mapie, on jest bardzo ważny. Musicie, jeżeli kontrolujecie tutaj ten środkowy przejazd, to możecie go po prostu użyć do tego, żeby zaflankować drużynę przeciwną, która akurat próbuje spuszować tą zachodnią flankę. No i dzięki temu będziecie mogli ich okrążyć i po prostu zaatakować. Tutaj robię to dość ryzykownie, jak widzicie, no dwa razy nie przyjąłem tego T czterdzieści cztery, jeden strzał od moda, przyjąłem bez damage'u, więc robię to naprawdę ryzykownie, ale wiedziałem, że muszę z tej strony zaatakować, jeżeli chcę coś jeszcze nastrzelać. Wyjeżdżam temu defenderowi na plecy, ale T trzydzieści cztery pojawia się z drugiej strony, więc szybki strzał, bez większego przycelowania, no i muszę się schować, nie mogę zostać przy tym T trzydzieści cztery, on oczywiście dość długo przeładowuje, ale ważne jest to, żeby przed nim uciec i teraz będzie dość ciekawa sprawa. Zobaczcie, że mam defendera, strzeliłem go, schowałem się od razu, żeby, żeby nie obrywać od niego strzałów. Drugi strzał na gąskę, T trzydzieści cztery w tym momencie podjeżdża i jest Progetto. Jeszcze teraz będę lawirował między tymi czołgami, cały czas zadaję obrażenia te, temu defenderowi, ponieważ jest to dla mnie najłatwiejsze. No i T czterdzieści cztery, które tu też próbuje uciec z tego, z tego miejsca, żeby nie zostać zniszczonym. T trzydzieści cztery na nim skupiona, więc cały, cały czas staram się to wykorzystać, staram się gąskować również za wszelką cenę. Jeżeli macie taką sytuację, to bardzo ważne jest to właśnie, żeby gąskować czołgi, żeby nie pozwalać im się ruszyć i dzięki temu możecie je szybciej wykończyć. No i teraz bardzo ważna sytuacja, coś co bardzo często widzę w bitwach, ludzie popełniają błąd, a z takiej sytuacji można jeszcze dość dużo wyciągnąć dla siebie. Oczywiście, jeżeli nawet nie uda się przeżyć, to jeżeli to dobrze zagracie, to można tutaj sporo nastrzelać. Jeżeli macie dwa czołgi, znajdujecie się w takiej sytuacji, dwa czołgi jadą na was z, drugiej, z dwóch stron, to nie zostawajcie tutaj nigdy, nie kombinujcie, tylko powinniście jechać w stronę czołgu który jeździ szybciej. Dlaczego w stronę czołgu, który jeździ szybciej? Dlatego, że jeżeli pojadę tędy teraz do tego Progetto, co za chwilę zrobię, ten Defender, ponieważ jest dość wolną maszyną, zanim dojedzie, da mi czas na to, żebym zdążył troszkę tego Progetto porobić. Nie będzie do mnie strzelał, nie będzie mi zadawał obrażeń, przez co trochę dłużej przeżyję i być może uda mi się więcej strzałów oddać. Natomiast gdybym się był odwrócony w tą stronę i próbował jechać do Defendera, to Progetto jest zdecydowanie szybszym czołgiem, jeszcze by sobie doładował pewnie magazynek w międzyczasie i byliby mnie w stanie łatwiej skasować. Natomiast generalna zasada jest taka, że jeżeli macie czołgi z dwóch stron, to powinniście jak najszybciej dojechać jednego z-, do, do jednego z nich, po to, żeby skrócić dystans, po to, żeby schować się temu drugiemu, po to, żebyście nie byli bici z dwóch stron, więc to jest bardzo ważne i właśnie w tym momencie to będę robił. Niestety zgąskowany zostałem, ale widzicie, jeden strzał w tego Progetto, szybko chowam się w lewą stronę, pomimo tego, że dostaję strzały, ten Defender strzelał na szczęście z burzaków, no to jestem się w stanie tutaj schować, jeszcze pomogli mi z tym Progetto, Defender mnie ramuje, no ale to mu dużo nie dało, będę się starał uciec przed nim, ale jak widzicie, tutaj już jest sprawa raczej przesądzona. Na szczęście jest trzynaście do trzech, więc długo ta bitwa nie potrwa. Jeszcze jeden strzał w tego Defendera, cztery tysiące damage'u nastrzelane, pięćset prawie spota, no i mamy sprawę załatwioną, teraz już tylko dożynki, jeszcze A M X, A M X gdzieś tam schowany na końcu mapy i za chwilkę będziemy mieli tutaj, ym, sprawę z głowy. Tak się właśnie stało, piętnaście do pięciu, bardzo bi-, bardzo szybka bitwa, bardzo dynamiczna bitwa, ale nie martwcie się, dzisiaj będą dwie bitwy na tym pojeździe, ponieważ mogę śmiało powiedzieć, że po prostu zostałem nim zauroczony przez te pięć bitew i, y, tak rewelacyjnie już ża-, żadnym czołgiem premium od dawna mi się nie grało, więc, y, tutaj mamy tą pierwszą bitwę, którą chciałem wam pokazać jako, jako taką ciekawostkę, jak ten czołg potrafi odbijać, y, i jaki ma tak naprawdę wysoki D P M również, bo, ym, jak na taki czołg, y, z takimi cechami właśnie, mm, przeżywalności wysokiej, no to on dość, dość szybko również strzela i dość szybko te obrażenia zadaje, więc tyle w tej bitwie i zapraszam was do kolejnej od razu. No i znajdujemy się już w drugiej bitwie, oczywiście ten sam pojazd, to była moja, tamta bitwa była moją pierwszą bitwą w ogóle na tym pojeździe, to jest druga bitwa z rzędu na nim, no i mamy mapę Step, również bardzo fajne losowanie, ósmy poziom, y, mapa Step, y, jedna z bardziej lubianych przeze mnie map, y, która daje dużo różnych możliwości, y, częściowo otwarta, są również tunele, w których możemy się postrzelać i schować ewentualnie przed artylerią. Jadę sobie oczywiście w lewo, czyli na tą północno-wschodnią flankę i tam będę próbował, próbował coś nastrzelać na początku. Y, Ten T czterdzieści cztery przez sto wydaje mi się dobrym pomysłem na linię frontu, tak, takie mam wrażenie, ponieważ i przez, przez to, że jest troszkę bardziej mobilny niż T pięć cztery mod jeden, będzie się lepiej spisywał na linii frontu. Tam jednak te, te pojazdy, które potrafią szybko zmienić flankę, szybko się przemieścić, wrócić, naprawić się, czy szybko gdzieś dojechać, jednak są, e, dobrą opcją. Tutaj bardzo fajna sprawa, warto na to zwrócić uwagę. Za chwilkę, jak zobaczycie, przewrócę jeszcze sobie jedno drzewo. I te drzewa są dość ważne w tym miejscu, żeby je przewracać. Tutaj możecie naprawdę całkiem dużymi czołgami stać i nie być wyświeceni, nie być wyspotowani przez drużynę przeciwną. Te drzewa trochę odpowiadają temu, co się znajduje na górce po drugiej stronie, czyli, e, tamtym, tamtym kilku drzewom, które możecie przewrócić i jak zobaczycie, schowałem się, wyświeciłem tego T czterdzieści cztery przez sto, natomiast on mnie nie widział. Jeszcze strzelam do niego, również nie zostaje wyspotowany. Oczywiście zjeżdżam, a nie, zostałem wyspotowany tym razem. Zjeżdżam sobie od razu na dół, o ile te drzewa was osłonią przed, przed takim zwykłym wyspotowaniem, kiedy nie strzelacie, no to jeżeli strzelicie, no to tutaj możecie się zaświecić, więc warto mieć w głowie to, że, że możecie zostać wyspotowani i warto wtedy się cofnąć po każdym strzale, tak na wszelki wypadek, żeby nie zbierać, więc cofam się znowu. T trzy cztery została przeze mnie uderzona, ale tym razem się nie wyświeciłem, jak widzicie, więc to różnie z tym bywa, natomiast <laughs> ja bym jednak radził zakładać, że, że zostaniecie wyspotowani i lepiej uciekać w ten sposób, niż dać się za darmo obić. Dość dużo czołgów tutaj przyjechało do drużyny przeciwnej, czołgi ciężkie, jeszcze tam ocho z tyłu, pewnie na górce też mają jakieś, jakieś pojazdy. No tutaj jestem w stanie wyświecić teraz to, co podjeżdża, to jest dość ważna informacja. Zobaczcie, tysiąc sto Emil dostał, połowa z tego spota jest dla mnie w tym momencie, więc już pomalutku sobie zaczynam nabijać asystę, co jest zawsze ważne, szczególnie na czołgach premium, bo po prostu każdy taki, każde takie asystowanie przy zadawaniu obrażeń powoduje, że, że więcej zarabiacie kredytów, tak? A o to przecież chodzi w grze na czołgach premium. Te K W cztery nieprzebite, naprawdę dużo takich grubych maszyn, T trzy dwa, T trzydzieści cztery, Ocho, K W cztery, jeszcze T czterdzieści cztery przez sto, który również jest dość ciężkim pojazdem. No i ja postanowiłem się wycofać stąd. To jest pozycja spalona, oni podjechali na bardzo blisko, mają na tyle, na tyle dużo pojazdów, że będą próbowali pewnie to pchnąć. Pamiętajcie o tym, żeby w ten sposób też troszkę pomyśleć czasem, jeżeli widzicie, że jest dużo przeciwników, to jest duże prawdopodobieństwo, że oni spróbują pchnąć jakoś to mocniej, wyjechać bardziej agresywnie. Czasem wystarczy tak naprawdę jedna osoba, która pociągnie za sobą całą flankę i wtedy wszyscy zaczynają wyjeżdżać po kolei, bo widzą, że ta osoba wyjechała, że zadała jakieś duże obrażenia na przykład i będą próbowali to wykorzystać. Dlatego ja się cofnąłem od razu, zająłem strategiczną pozycję za kamieniem, za którym mogę zrobić side scrapa, a jak mówiłem wcześniej, side scrap na tej maszynie jest dość mocny i potrafi całkiem sporo znieść, zwłaszcza jeżeli jesteście na ósme tiery właśnie wylosowani tak jak tutaj, no i próbuję obijać tą trzy dwójkę. Niestety tej T trzy dwójki nie mogę za bardzo przebić na razie. Na tym pojeździe jest penetracji bodajże sto dziewięćdziesiąt milimetrów, czyli nie jest to rewelacyjna penetracja. Jeżeli rzuci was na wyższe tiery, to możecie mieć problem z przebijaniem przeciwników, natomiast wracając do linii frontu, tutaj te sto dziewięćdziesiąt milimetrów powinno w większości przypadków wystarczyć i powinniście dzięki temu działu zadawać sporo obrażeń, a oczywiście to jest ważne na linii frontu, żeby robić i generałów, i przede wszystkim bardzo, bardzo dużo kredytów. Zostają przeciwnicy wykończeni pomału, jak widzicie, skupiam się na tym, żeby gąskować ich, żeby unieruchamiać. To jest zawsze niezwykle ważne i niezwykle istotne.
Bo nawet jeżeli nie zadacie obrażeń, ale zgąskujecie taki pojazd, to po pierwsze bardzo pomagacie swojej drużynie w tym, żeby taki czołg obić, a po drugie również dostajecie tą asystę, o której mówię. No warto na to zwracać uwagę. Ja wiem, że asysta nie liczy się. O, zobaczcie, do tego K W cztery w tym momencie strzelałem w gąsienicę, no ale został wcześniej zniszczony. Ja wiem, że asysta nie daje W N osiem. Jeżeli komuś bardzo zależy na W N osiem, no to oczywiście przede wszystkim powinien robić obrażenia i przede wszystkim powinien robić fragi, ale no jeżeli nie zależy wam aż tak bardzo na tym, tylko po prostu lubicie wygrywać bitwy, lubicie robić dobre wyniki generalnie, no to nawet jeżeli chodzi tylko o samego expa, to, to gąskowanie zawsze pomaga waszej drużynie i zawsze w pewien sposób zostaniecie przez to docenieni, przez tych szczególnie lepszych graczy, którzy wiedzą, że to jest po prostu ważna sprawa. pięć do czterech, ta flanka została w tym momencie tutaj wyczyszczona przez nas. Jeszcze T cztery cztery, którą spróbuję wysolować, widzę, że strzeliła, więc szybko wyjeżdżam, postaram się zadać jej obrażenia, dlatego że ona jest na przeładowaniu. To się udało, stawiam znowu side scrapa lekkiego, ta cztery cztery wyjeżdża na bezczela na mnie totalnie, nie próbowała nawet się chować jakoś szczególnie, tylko wyjechała przodem, po prostu strzeliła do mnie, zadała obrażenia, ale została zniszczona jeszcze przy odrobinie szczęścia od R N G, bo po prostu została podpalona przeze mnie. A M X A C czterdzieści osiem nie trafił we mnie, podjeżdżam szybko do tej górki i to jest też ciekawe, ciekawy sposób. Większość osób wyjeżdża sobie tędy, przez to od razu wystawia się na ostrzał czołgów, które znajdują się za bazą. Natomiast jeżeli podjedziecie od tej strony, to można, jak zobaczycie, bardzo daleko zaświecić sobie, zobaczyć, czy przeciwnicy nie chowają się gdzieś z tyłu. Można wyspotować czołgi, które się tego nie spodziewają i można sobie stąd strzelać również na prawo. Jeżeli na przykład ten T czterdzieści cztery zostałby wyświecony, to z tego miejsca mam na niego bardzo ładne bicie i po prostu to jest bezpieczniej, to jest trochę bezpieczniejszy sposób na, na podjazd niż takie wyjeżdżanie z prawej strony. Jest A M X wyświecony, jest F V. Muszę oczywiście uważać na to, żeby nie dostawać jakichś głupich strzałów. W tej chwili mają bardzo, bardzo dużo T D ków. Są dwa Skorpiony G, R H M, T dwadzieścia osiem prototyp, który jest po drugiej stronie mapy. Próbuję tutaj zblindować tą artę, która przed chwilką się zaświeciła, którą wyspotowałem, no ale niestety to mi się nie udaje. siedem do sześciu to jest oczywiście stykowa sytuacja, więc tutaj muszę jeszcze grać mądrze. Nie mogę sobie pozwolić na jakieś głupie wyjazdy i przede wszystkim na tracenie punktów wytrzymałości. Skorpion G wyjeżdża do, do przodu i teraz próbuję wykorzystać to, że on po prostu jedzie tak przed siebie bezczelnie, objadę tego A M X-a, próbuję go złapać na gąsienicę, to się nie udało. Niestety jeden strzał złapany od tego magazynka, ale nie zatrzymałem się, jak widzicie, pojechałem do przodu po to, żeby go zgąskować, po to, żeby go obrócić zwyczajnie. Skorpion go wykończył w tym momencie, arta zostaje zniszczona przez naszą artylerię, no i wszystko się pięknie ułożyło, jedenaście do siedmiu w tej chwili, no ale dalej, dalej to nie jest wygrana bitwa. Gdzieś Skorpion, gdzieś T czterdzieści cztery, ten, który się właśnie w tym momencie wyświecił, znowu strzał przeze mnie odbity i znowu sam wpakowałem jedną pestkę, więc już ten T czterdzieści cztery został, zostało jego H P zredukowane do pięciuset dwóch punktów. No to są oczywiście dwa strzały przynajmniej, jeżeli by mi dobrze losowało na tym pojeździe, to będą dwa strzały, natomiast Przypuszczam, że będę musiał go trafić trzy razy, znając moje szczęście. Schowałem się w krzaczkach i będę próbował coś wyspotować dla mojej drużyny. Oni są dość zamknięci, natomiast no, posiadają te dwa skorpiony, które są niebezpiecznymi maszynami, ponieważ zadają bardzo duże obrażenia na strzał. No, mnie zostało trzysta sześćdziesiąt pięć punktów życia, czyli w tym momencie już jestem na takim poziomie, że no, wystarczy im tak naprawdę jeden strzał raptem. No i nie chciałbym im tego strzału dawać, więc to jest też bardzo fajna sprawa. Warto o tym powiedzieć, że jeżeli już zajmiecie sobie tą, tą flankę, tą połać terenu, to nigdy nie powinniście wyjeżdżać tędy, jechać tutaj w ten sposób. Zobaczcie, że jeżeli jedziecie koło tych górek, to po prostu jeżeli ktoś się wyświeci z przodu przed wami, no to nie macie się gdzie schować. Zdecydowanie lepszym przejazdem jest zrobienie tego, co ja robię, czyli pojechanie w prawo. Tutaj zawsze możecie się schować. Ta prawa strona mapy tutaj jest zajęta przez naszą drużynę, więc stąd nie muszę się obawiać żadnego ostrzału. Mogę sobie na spokojnie, delikatnie podjechać, mogę wykorzystać krzaki, mogę schować się za kamieniami i dzięki temu przede wszystkim zagrać dużo bezpieczniej. T czterdzieści cztery wyświecony został wyspotowany, teraz próbuję uciec, szybko podjadę po to, żeby mu zadać jakieś obrażenia. No niestety jedno trafienie w bok w te fartuchy bez przebicia. Tam jeszcze ktoś próbuje tutaj do niego strzelać, znowu wyjeżdżam. Zobaczcie, że celność tego działa jest całkiem przyzwoita i to przez te pięć bitew zauważyłem, że jak na radziecki czołg to ta T czterdzieści cztery przez sto naprawdę całkiem nieźle się spisuje przy takich niemierzonych strzałach, przy tak zwanych snapshotach. T czterdzieści cztery skraca w tym momencie. Zastanawiałem się, czy ona mi będzie chciała wyjechać na bezczela. Postanowiłem trochę uciec po to, żeby wyciągnąć ją pod R H M I S U sto jeden. Ona ma więcej H P ode mnie, ona ma mnie na dwa strzały na pewno, natomiast tak jak ja mówiłem, pewnie będę musiał do niej strzelić trzy razy, dlatego próbuję objechać sobie tą górkę, zajechać z innej flanki, spróbować zaskoczyć to T czterdzieści cztery po to, żeby wyrównać ilość punktów życia, która nam została. Piękne trafienie, teraz już bez problemu przebity w bok. Jeszcze raz mu spróbuję tutaj poprawić dwadzieścia H P, tak jak mówiłem, oczywiście na trzy strzały, dwadzieścia H P, niedużo, ale jednak gdyby to był taki pojedynek jeden na jeden z bliska, to pewnie właśnie przez to bym zginął, bo ja musiałbym jeden strzał więcej w niego wsadzić. Coraz bardziej zamknięta ta drużyna przeciwników, tutaj już kap jest w tym momencie po naszej stronie, my już go mamy zabezpieczonego, a wszyscy, wszyscy przeciwnicy zamknięci na kilku raptem kwadratach. No i teraz trzeba ich wyświecić oczywiście, to jeszcze nie jest tak, tak wygrane, jedenaście do dziewięciu, no dwanaście teraz już jest troszkę bliżej, ale oczywiście Skorpiony G tutaj mogą zrobić różnicę, wystarczą po dwa strzały, żeby oddały dwa czołgi skasowane i nagle już się zrobi wynik dużo bardziej niebezpieczny. Jest Skorpion G wyświecony, ja sobie w tym momencie przeładowałem na pociski burzące po to, żeby właśnie temu miękkiemu Skorpionowi G zadawać większe obrażenia, no i oczywiście za nisko wycelowałem, trafiłem go w bok kadłuba, no ale akurat w tym miejscu, gdzie ten pancerz jest dość gruby i nie będę go w stanie przebić penetracją, zaraz sobie zobaczymy, pięćdziesiąt milimetrów.
Zjeżdżam teraz na dół, nie wyjeżdżam z tego samego kąta, spróbuję zagrać na wieżę. Pamiętajcie o tym, że wszystkie te radzieckie czołgi, czyli i T czterdzieści cztery, i T pięćdziesiąt cztery mod jeden, i ta T czterdzieści cztery przez sto, one mają naprawdę twardą wieżę i warto z tego skorzystać. Nawet pomimo tego, że nie macie jakiegoś super opuszczenia działa, to jeżeli wystawicie samą tą wieżę, no to i tak przeciwnikowi będzie was ciężko przebić, a możecie go sprowokować do strzału, spróbować, żeby tutaj nakłonić do tego, żeby strzelił do was i wtedy skorzystać z tego, że strzelił, że przeładowuje, wyjechać, zadać mu obrażenia. Ten Skorpion G jest prawdopodobnie już A F K, nie ma go w bitwie, wyszedł sobie z bitwy albo poszedł po prostu Poszedł po prostu pomóc mamie przynieść zakupy z samochodu, no i jest tutaj łatwym łupem dla mnie. Drugi frag zrobiony, dopiero drugi frag w tej bitwie, ale za to trzy i pół tysiąca uszkodzeń i dwa tysiące siedemset spota. To jest to, co mówiłem na początku. Warto gąskować czołgi, warto spotować dla swojej drużyny, bo z tego naprawdę dużo doświadczenia i bardzo dużo kredytów można zarobić. Arta w rogu mapy, tutaj schowana zupełnie, pozostawiona sama sobie. Ja tego rogu mapy nie sprawdziłem, no i okazuje się, że tam jeszcze jedna artyleria jest, ale za chwilkę się jej pozbędziemy i to będzie druga M K z rzędu na tym T czterdzieści cztery przez sto. Muszę powiedzieć, że czołg naprawdę mi się podoba. Na pewno będę próbował go w jakiś sposób zdobyć, ponieważ tak jak mówię, miałem go wypożyczonego tylko i wyłącznie na pięć bitew i po pięciu bitwach został mi on niestety siłowo przez Wargaming odebrany. Natomiast jeżeli będzie się pojawiał w bit-, w sklepie, czy może w paczkach świątecznych, albo w kalendarzu adwentowym, to pewnie będę sobie chciał ten czołg sprawić. Wiem, że część z Was posiada go po prostu z maratonu, który był kilka lat temu. To był bodajże pierwszy maraton, w którym można było zdobyć czołg premium, albo się mylę. Jeżeli się mylę, to mnie poprawcie, ale wydaje mi się, że to był pierwszy pojazd, który można było w ten sposób zdobyć. Ósmego poziomu oczywiście. No i sporo osób wtedy sobie zrobiło ten, ten czołg, natomiast nie spotyka się go zbyt często w bitwach randomowych, z tego co zauważyłem. Aż tak dużo osób nim nie jeździ. Przez te kilka dni było tych czołgów trochę więcej, dlatego pewnie, że również tak jak ja, kilka ludzie sobie wypożyczyli na kilka bitew ten pojazd. Natomiast teraz wróciło wszystko do normy i raczej z tego pojazdu się w bitwach nie, nie widuje. Więc napiszcie mi, czy macie ten pojazd, jak się wam nim gra, czy poleciliście, czy polecilibyście go innym graczom i jakie są wasze odczucia, czy sprawdzać na linii frontu może, bo, bo to mnie dość mocno ciekawi. Więc tyle w tym odcinku. Do zobaczenia w kolejnych. Pamiętajcie o streamach w poniedziałki, w poniedziałki, środy, w piątki i w weekendy po godzinie osiemnastej na Twitchu, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Pa, pa.